Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj opowiem o programie World of Tanks Statistic. Dlaczego on jest taki ważny, bądź, bądź i nie? Właściwie dla mnie bardzo ważny. Odkąd go mam, praktycznie w przeciągu trzech dni moje efficiency wzrosło znacznie, znacz-, znacząco. <laughs> A prawda jest taka, że po prostu mm, zdajemy sobie w tym momencie sprawę, co tak przekłada się dokładnie na efektywność daną na danym czołgu, na efektywność ogólną dla gracza. Oprócz tego naprawdę multum statystyk dla graczy chcących bawić się w to na, na poważnie, bądź po prostu sprawdzać swoje możliwości, bądź na przykład dla klanów rekrutujących chociażby na przykład jakichś dobrych graczy, chcących posprawdzać na przykład, czym dany gracz sobie co zasłużył, jaką efektywnością, jakim czołgami jeździ i tak dalej, i tak dalej. Jak widzicie na pierwszą stronkę, znaczy powiem może tak. Na początku jak ściągamy ten program, jest on w wersji angielskiej, więc na początku trzeba wcisnąć tutaj ustawienia, to będzie settings, prawda? I tutaj w ustawieniach w settings będzie y, gracze, czyli players. W tym momencie tutaj wybieramy sobie plik dodaj, czyli add i plik dossier. Wyszukujemy ostatni plik dossier z ostatniej godziny, z ostatniej minuty, którą graliśmy. Załóżmy, jest godzina trzynasta trzydzieści trzy, data dwudziestego trzeciego marca, więc ostatni mecz, jaki ja grałem, to było o godzinie trzynastej cztery. Tutaj wciskamy, wybieramy sobie ten plik, dajemy otwórz. Ja już sobie to tam ładnie wszystko wybrałem. Automatycznie będzie I D gracza wasze i dajecie tylko zapisz. Jeżeli natomiast chcecie zmienić język, yy, tego programu, to będzie on wyświetlanych. Po angielsku displays bodajże chyba, jeżeli się nie mylę. Yy, tam będziecie na dole mieli language, yy, zmieniony z... Na początek będzie English, potem dacie sobie na Polish, dacie sobie OK. Tylko mm, żeby te zmiany były po prostu załączone, włączone, musicie sobie zrestartować ten program, prawda? Żebyście o tym pamiętali. I to by było na tyle, jeżeli chodzi o ustawienia tego programu. Nic absolutnie nie musicie robić. Co najważniejsze, po spatchowaniu World of Tanks do wersji multiclusterowej, czy jakoś tak, ja nie pamiętam jak to się nazywa. W każdym razie macie do wyboru serwer E U jeden bądź E U dwa. Musicie pobrać najnowszą wersję statystyka, czyli dwa zero pięć cztery i to jest wymagane. Co jeszcze jest wymagane do tego programu, żeby uruchomić go? Net Framework cztery zero, więc to musicie mieć zainstalowane, inaczej ten program wam tego, ten program się wam nie uruchomi. Dobra, przejdźmy może do samej statystyki, jak ten program działa, co się z nim robi i tak dalej, i tak dalej. On automatycznie się odświeża co każdą bitwę, plik ten dossier jest automatycznie aktualizowany, jak skończymy bitwę, to automatycznie statystyki są tam nadpisywane i on je ładnie odczytuje.
Także tak, no całkowity czas grania, na przykład możecie zobaczyć sobie, ile graliście, ile macie remisów, czy wasze statystyki co chwilę się polepszają, pogarszają, co ulega zmianie, jakimi na przykład nacjami gracie, co bierze w łeb, co idzie do góry. Ja obecnie mm, sugeruję się tylko dwoma statystykami, które, znaczy dwoma zakładkami, które mnie interesują. To są zakładki ogólne oraz ostatnie bitwy. Ale przejdziemy do tego na samym końcu może. Na razie posz-, poszczególne zakładki będę omawiał. Więc tak, czołgi. No tutaj możecie sobie wybierać od tieru na przykład, od, załóżmy od efektywności na przykład, tak? E, tu na przykład możecie zobaczyć sobie, że na przykład fajną efektywność mieliście na takim takim czołgu, graliście nim tyle i tyle meczy. No bardzo fajna, fajna sprawa. Zniszczone czołgi. No tutaj macie statystykę, ile dane czołgi zniszczyliście, ile i jakich i tak dalej, i tak dalej. Także to takie, można powiedzieć, mniej istotne, mniej istotne statystyki, jeżeli chodzi o ten program. Statystyki czołgów natomiast, tutaj mi się to wszystko powłącza. O, tu możecie sobie zobaczyć każdy poszczególny czołg, jakim graliście. I e, na przykład dla wyboru Niemcy, mój Jagdtiger, statystyki na moim Jagdtigerze, takie efficiency mam e, bardzo dobre. Mm, otrzymane uszkodzenia, proporcja uszkodzeń, zniszczonych, czołgi lekkie, takie, owakie, jakie czołgi ja zniszczyłem. Także tu macie do, no coś piękno, coś pięknego, jeżeli chodzi o tą statystykę. I czy na przykład ten czołg ma Mastery Base. Także fajna zabawka. Master Tanker natomiast. No to wiadomo, jakie czołgi wam zostaje do zbicia yy, na mistrzostwo, tak? A czy na, na tą odznakę, yy, na jakąś nację, tak? W moim przypadku na przykład brakuje mi tego T D K, obiekta dwa sześć trzy, niemieckiego drugiego tieru P Z K jeden, Chiny, trzy czołgi i U K dwa. Oczywiście czołgi premium nie są brane pod uwagę do odznak, także to możecie sobie zobaczyć. Oraz ile tych czołgów już w stanie byłem ubić. Jak widzicie, najwięcej to jest tych szóstych, siódmych tierów poubijanych, co zresztą ładnie widać na tym wykresie. Następne własne grupowanie. Tu możemy bawić się i coś potworzyć. Nie bawiłem się, jeżeli chodzi o tutaj, o to. Możemy coś wcisnąć, zobaczymy. Dodaj. Aha. Nazwa grupowania. Wybieramy sobie, od jakich czołgów mamy być pod-, posegregowane te usta-, te, te, ym, ustawienia. Ostatnie bitwy. To, co ja zwracam właśnie najbardziej na to uwagę. I sugeruję się po prostu na bieżąco, oglądając po każdym meczu, Jaki wynik otrzymałem, co zrobiłem, co zrobiłem nie tak, yy, co należałoby poprawić. Wiem, że coś spieprzyłem na przykład, że mogłem tam skapować, mogłem odbić tą bazę i tak dalej, i tak dalej. Yy, Co najbardziej nuci wszystkich, yy, to informacja, w jaki sposób jest naliczana efektywność graczy. Teraz Wam to ładnie, pięknie pokażę. Na przykład, yy, jeżeli chodzi o, załóżmy, jedziemy na, od typa pięćdziesiąt osiem. Najeżdżam sobie na to efficiency i tu macie pięć statystyk, które są brane pod efektywność gracza, jeżeli chodzi o efficiency, bo tam oprócz tego są jeszcze statystyki typu W N sześć, W N siedem, ale one raczej nie są aż tak ważne dla graczy pod względem patrzenia na to, jak działa program X V M, prawda, bo on na początku pokazuje nam tylko statystyki odnośnie efficiency. I tak, liczone są pod damage. Damage jest tak naliczany, ja sprawdzałem to, jest różnie naliczany, jeżeli chodzi o T D ki, o... Czy najwięcej dostaje się bodajże, jeżeli dobrze się nie mylę, na lightach, potem na artylerii jest naliczany fajnie, potem na mediumach, najmniej jest to najważniejsze na y, heavy. Natomiast tak, statystyki stałe, ja już to sprawdzałem, naprawdę jest to już sprawdzone. To są, y, jeżeli chodzi o zniszczenia, za jednego killa macie dwieście pięćdziesiąt, zobaczcie sobie. Tutaj możecie sobie zobaczyć. Jeden punkt dwieście pięćdziesiąt. Teraz tak, następne. Wykrycie macie sto pięćdziesiąt punktów. To też macie na bank. Yy, gdzie to mam jeszcze wykrytych? O, następnie trzysta, trzysta, tu mamy siedemset pięćdziesiąt i tak dalej, tak dalej. Następnie yy, capture. Nie wiem, czy miałem gdzieś capture? Chyba miałem. I jest to gdzieś około, mm, tutaj gdzieś miałem sto punktów chyba. O, coś około stu dwudziestu sześciu punktów yy, za jeden punkt. Nie, dwanaście przecinek sześć punkta. Bym się pomylił. dziesięć punktów to by było sto dwadzieścia sześć, a sto tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Tak? No, dobrze mówię. Ale najwięcej, najbardziej ym, takim wynikiem, który naprawdę może poprawić waszą efektywność, jeżeli chodzi o te pokazanie się, że naprawdę jesteście koksami, niby, tak to mniej więcej wygląda właśnie, tak to można sztucznie też nabijać, to jest po prostu zwykła obrona bazy. Załóżmy, że ktoś kapuje wam bazę. Jest jeden punkcik. Nie mam tego akurat chyba tutaj, a szkoda, bo jest naliczane sto pięćdziesiąt punktów za jeden punkt. Wierzcie mi, ja już to nawet w poprzednim filmikach odnośnie chyba T D K, A T dwa chyba nagrywałem, tam możecie sobie zobaczyć, jeżeli chodzi o ten filmik A T dwa. Tam to jest właśnie pokazane, jak wygląda efektywność pod względem obrony, czyli defense, yy, obrony bazy.
sto pięćdziesiąt punktów za jeden, za jeden punkt kapa. dziesięć to macie półtora tysiąca. To wyobraźcie sobie, że ja na jednym meczu, wbijając tam sześćdziesiąt punktów czy coś, no mniejsza z tym, miałem coś około dwunastu tysięcy efficiency. Także ta jedna statystyka może zaważyć na waszej średniej, załóżmy z dziesięciu ostatnich meczy i może ją ładnie podnieść. Załóżmy, że na przykład w tym meczu spierdoliłem sprawę, dostałem osiemset szesnaście efficiency, prawda? Dosyć szybko zginąłem, mały damage zrobiłem, zniszczono tylko jeden. I na przykład tą statystykę mi automatycznie ładnie zawyża, mi ją podnosi. I w tym momencie z ostatnich dziesięciu meczy miałem średnią dwa tysiące trzysta pięćdziesiąt efficiency. Tu mamy nawet procent trafień, jaką miałem punkty przejęcia bazy i tak dalej, i tak dalej. Także naprawdę tak to wygląda, jeżeli chodzi o prawdziwą, przekładanie się prawdziwej efektywności w statystykach i co naprawdę jest potrzebne. Także defense na pierwszym miejscu, oczywiście odkapowanie, kapowanie, e, następnie e, bardzo łatwo można zrobić wy-, wykrycie wrogów, prawda? Mamy jakiś w miarę szybki czołg, medium, heavy, jedziemy, skryjemy się, podświetlimy i od razu ukryjemy się, prawda? Mamy tam zawsze dodatkowe punkty za to. Także to bardzo się opłaca, mało kto tego robi, a to jest naprawdę opłacalne, opłacalna sprawa. Bo tu wykryjemy dwóch, trzech, tam zniszczymy dwóch, dobijemy zresztą, dowalniemy damage i już mamy tam półtora tysiąca, dwa tysiące efektywności. Także już to się przekłada na nasze, na nasze statystyki. Tak to mniej więcej wygląda o pokazanie efektywności, jeżeli chodzi o, yy, o ten programik. Najbardziej właśnie zwracam uwagę na to oraz na ostatnie bitwy. I tak powiedziałem, odkąd miałem ten program przez trzy dni, to ponad trzydzieści punktów efficiency mi wzrosło. Teraz doszło już prawie do czterdziestu, miałem tysiąc czterysta. Także no, nie jestem aż takim zajebistym po prostu super koksem czy coś, ale po prostu ten program pozwala mi na udoskonalanie swoich, swojej, by to powiedzieć, efektywności w grze, bycia lepszym. Chociaż no, niektórzy gracze powiedzą, że statystyki nic nie mówią o graczu. Ym, ale gdy naprawdę gra się, tak jak ja już prawie trzydzieści tysięcy meczy w WOTA, to jest akurat moje trzecie konto, jeżeli chodzi o to, tam ktoś będzie patrzył, że tylko osiem tysięcy tam z groszami. A to jest moje trzecie konto i tak naprawdę mam coś koło trzydziestu tysięcy meczy. Także naprawdę statystyki bardzo mówią wiele o graczach. Tego nie można powiedzieć i nie można komuś wmówić. Przeważnie narzekają i nęcą temat osoby, które mają do dupy te efficiency i tak przeważnie jest, także nawet nie ma się z, to, z tym czym kłócić, bo taka jest prawda. Z statystykami po prostu nie ma, nie ma o czym rozmawiać. Dobra, następne. Postęp osiągnięć. Tu jest kilka wykresów pokazujących, ile nam potrzeba czołgów, na przykład na pułapkę na myszy, łowcy czołgów, Lew Synaju albo Aleja Pattonów, prawda? Oraz wykresy, które możemy sami tworzyć. Utwórz wykres dotyczący na przykład, nie wiem, danej efektywności w grze, bądź co bądź coś innego. Na przykład nazwa efektywność Eee, damy ogólne, damy z tygodnia, kategoria efficiency, Pro, proszę bardzo, damy save, zamknij i proszę bardzo. To z tamtego tygodnia, także tak to możecie zobaczyć, a ja, żebym wam nie kłamać, to tutaj pokażę przed dwóch tygodni moje efficiency. Jest to pokazane? Chwila. Utwórz, edytuj. Damy z trzech. Tak. O. Nie można tego przesunąć na dół. W każdym razie musiałbym się jeszcze z tym pobawić. Aha, jest z zero pierwszego do dwudziestego trzeciego. A sprawdźmy dalej. Tak z ciekawości, sorry, że akurat na antenie. Dajmy sprzed pół roku. Save. Zamknij. A, tu był taki problem, że ja robiłem formata. <laughs> Teraz się kapnąłem. Robiłem formata mm, wczoraj czy przedwczoraj. I on zapamiętał mi tylko ten plik. Jeżeli nie usuwaliście swojego pliku dossier i macie go tam przez jakiś czas dłuższy, to wtedy te statystyki będą ładnie wam opisane, ponieważ te statystyki są zapisywane na dany plik. Jeżeli planujecie jakiś robić format czy coś, kopiujcie sobie ten plik dossier i wrzucajcie go sobie <clears throat> na komputer. Także to tak w roli przestrogi chciałbym powiedzieć po prostu, jeżeli chodzi o to, bo właśnie zapomniałem, że formata robiłem i nie skopiowałem tego pliku dossier i on pokazuje tylko do danego czasu, mimo że wrzucam to wcześniej. No dobra, to by było na tyle. Fajny programik, yy, głównie polegający na odczytywaniu danych z pliku właśnie dossier, tak jak powiedziałem wcześniej, a co najważniejsze to według mnie te ostatnie bitwy oraz ogólne pozwalające polepszyć jako tako waszą wiedzę na temat, w jaki sposób polepszyć swoje efficiency i w jaki sposób po prostu to robić sprawnie. Dobra, to by było na tyle, bo za dużo się rozgadałem, prawie piętnaście minut. Yy, polecam was, wam ten programik. Dam linka do ściągnięcia pod filmikiem. Także do zobaczenia, do usłyszenia wkrótce. Na razie.